Tydzień po spotkaniu papieża Leona czternastego z kardynałem Sarahem wciąż pozostaje otwarte pytanie. Czy było to rzeczywiście znakiem komunii, czy też zapowiedzią rychłego rozłamu? Pozornie poufna rozmowa, w rzeczywistości symbol podzielonego Kościoła, balansującego między tradycją a nowymi modelami, gdzie każde słowo może ważyć jak ćwiartka. W tym tkwi przyszłość. Jeśli napięcia będą nadal eskalować, jedność sama w sobie może się rozpaść. Chcesz naprawdę zrozumieć, co dzieje się za tymi zamkniętymi drzwiami? Obejrzyj do końca. W ostatnich tygodniach wywiad udzielony przez kardynała Roberta Saraha katolickiemu dziennikowi Avvenire na nowo rozpalił debatę, która od dawna toczy się w Kościele, na temat liturgii, synodalności i doktrynalnej orientacji pontyfikatu. Nie jest mało istotnym faktem, że słowa te padły zaledwie kilka dni przed prywatną audiencją, jakiej papież Leon czternasty udzielił Sarze, jednemu z najbardziej symbolicznych duchownych ruchu tradycjonalistycznego. Efekt był natychmiastowy. Oświadczenia te przełamały zasłonę milczenia i uwypukliły wewnętrzne napięcie, którego nie można już dłużej ignorować. Z jednej strony kardynał, który podtrzymuje bogactwo starożytnych obrzędów, potępia teologiczną kruchość fiducia supplicans i przestrzega przed ryzykiem synodalności przekształcającej się w ideologię. Z drugiej strony papież, który powtarza, że nie chce wprowadzać do Kościoła żadnej formy demokracji, mówiąc jednocześnie o komunii jako o doświadczeniu wspólnotowym, a nie wyłącznie o strukturze wertykalnej. Rezultatem jest obraz Watykanu rozdartego przez sprzeczne nurty, gdzie debata nie jest już wyłącznie akademicka, lecz dotyka konkretnego życia wiary. Wywiad z Sarah stał się zatem iskrą, która wyraźnie obnażyła konflikt, który wielu wolało negować. Kardynał Robert Sarah, mówiąc o starożytnej mszy, użył słów, które brzmią jak manifest w obronie tradycji. Kardynał Sarah potwierdził, że każdy ochrzczony ma swoje miejsce w Kościele, jeśli pozostaje wierny swoim przekonaniom i moralności, która z nich wynika. Przypomniał, że różnorodność obrzędów, daleka od bycia problemem, zawsze stanowiła bogactwo katolicyzmu, ponieważ w jedności wiary nie było niejasności. Podkreślił również, że obrzęd nie wywodzi się z jednego oficjum, lecz jest owocem wieków teologicznego i liturgicznego osadzania. Stąd jego pytanie, czy naprawdę można zakazać obrzędu liczącego tysiące lat? Dla kardynała byłoby to równoznaczne z zabronieniem komuś korzystania z żywych źródeł teologii, co można porównać do zakazania studiowania świętego Augustyna tym, którzy chcą zrozumieć łaskę lub Trójcę Świętą.
Sarah podkreśliła witalność afrykańskiej wiary, która potrafi wnieść świeżość, autentyczność i entuzjazm w czasach, gdy Zachód wydaje się zmęczony i obciążony dobrobytem. Przypomniał, że krew męczenników nadal jest nasieniem nowych chrześcijan, podkreślając, że społeczności afrykańskie nadal płacą bardzo wysoką cenę prześladowań i poświęceń. Jego zdaniem męczeństwo, które cechuje Kościół afrykański, ma przynieść owoce, pokazując, w jaki sposób wiara przeżywana w obliczu próby może przywrócić siłę całemu Kościołowi powszechnemu. Jeden z najmocniejszych fragmentów wywiadu dotyczy dokumentu Fiducia Supplicans, który wciąż jest przedmiotem kontrowersji i napięć. Sarah nie przebierała w słowach, uznając go za teologicznie słaby, a zatem nieuzasadniony. Jego zdaniem nie tylko nie przynosi to żadnych korzyści życiu Kościoła, ale wręcz zagraża jego jedności. Kardynał powtórzył, że jest to tekst, o którym należy po prostu zapomnieć, ponieważ nie wnosi on żadnej jasności ani do pasterzy, ani do wiernych. Wręcz przeciwnie, publikacja ta doprowadziła do wzmocnienia już istniejących wewnętrznych napięć, dając początek postępowemu aktywizmowi zarówno wśród księży, jak i świeckich. Jego słowa brzmią jak bezpośrednie oskarżenie, nie tylko osobista opinia, ale też sygnał, że mamy do czynienia z doktrynalnym dryfem, ukrytym pod płaszczykiem gestu duszpasterskiego. W tym sensie Sarah chciała ostrzec Kościół. To, co wydaje się otwartością, w rzeczywistości grozi przekształceniem się w czynnik podziałów i zamieszania. Najdelikatniejszy punkt dotyczy synodalności. Kardynał Sarah wyjaśnił, że nie można jej traktować jako celu, a jedynie jako środek. Prawdziwym celem, jak podkreślił, pozostaje komunia, która jest hierarchiczna, ponieważ tak Chrystus chciał, aby wyglądał jego Kościół. Synodalność natomiast jest co najwyżej stylem, drogą, która może wspierać komunię, ale nie może jej zastąpić. Na pozór jest to techniczne rozróżnienie, ale w rzeczywistości stanowi ono cios w samo serce obecnej struktury kościelnej. Jeśli komunia zostanie sprowadzona do procesu synodalnego, ryzykujemy przeciwstawienie sobie dwóch modeli Kościoła. Jednego zakorzenionego w tradycji i drugiego ukształtowanego przez współczesnego ducha demokratycznego. Napięcie z papieżem Leonem czternastym pojawia się właśnie tutaj. W niedawnym wywiadzie dla Crux papież stwierdził, że synodalność nie oznacza przekształcania Kościoła w demokrację, ale pozostaje drogą do jedności, budowania wspólnoty i wspólnego poszukiwania komunii.
Stanowisko to ma na celu uspokojenie, lecz niesie ze sobą dwuznaczność. Dla papieża komunia jawi się jako doświadczenie wspólnotowe, bardziej horyzontalne, podczas gdy dla Sary jest ona rzeczywistością wertykalną, związaną z hierarchicznym porządkiem ustanowionym przez Boga. Prywatne spotkanie między nimi, które odbyło się kilka dni po wypowiedziach Sary, nabiera zatem szczególnego znaczenia. Treść tego gestu nie została ujawniona, ale sam w sobie pokazuje, że Leon czternasty nie miał zamiaru ignorować kardynała, który dzięki swoim słowom stał się punktem odniesienia dla szerokiego frontu konserwatywnego. Dla niektórych obserwatorów audiencja stanowiła próbę sprawdzenia prawdziwego stanowiska Saraha, sprawdzenia, czy jego krytyka pozostaje jedynie refleksją teologiczną, czy też istnieje ryzyko, że stanie się konkretną formą sprzeciwu wobec pontyfikatu. Rzeczywiście, wyłania się obraz papieża, zmuszonego do konfrontacji z wpływowym rozmówcą, zdolnym wyrazić powszechne niezadowolenie i obnażyć to, co wielu postrzega jako tendencje ideologiczne. Jednak przyjęcie go na audiencji wskazuje, że Leon czternasty, przynajmniej na razie, woli utrzymać otwarty kanał dialogu, niż go wykluczać. To strategiczny wybór. Napięcie istnieje, ale starają się je opanować bez definitywnego zerwania. Spotkanie tego rodzaju w tak napiętym czasie ma nieuchronnie znaczenie polityczne, nie w uproszczonym sensie kontrastu między dwiema postaciami, ale jako sygnał, który dotyczy całego Kościoła. Z jednej strony Sara publicznie wyraziła szacunek dla papieża, uznając jego zasługę w przywróceniu Chrystusa w centrum swojego nauczania. Z drugiej strony jest oczywiste, że Leon czternasty chciał sprawdzić, jak daleko kardynał zamierza posunąć się w swoim stanowisku. Pełne znaczenie dialogu tkwi w tej kruchej równowadze. Dopóki napięcia pozostają możliwe do opanowania, debata może wręcz wzbogacić debatę kościelną. Gdyby jednak miały się one nasilić, nie można wykluczyć możliwości rozłamu. I o to właśnie chodzi. O zachowanie jedności, pomimo różnorodności wrażliwości, tak aby podziały nie przekształciły się w nieodwracalne rozdarcia. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.